Witajcie. W ostatnich dniach dzieje się bardzo dużo. Przygotowałem dla Was szczegółowy komentarz, o co chodzi z atakiem na prokuraturę Adama Bodnara. Zachęcam Was do subskrypcji, wysłania tego materiału swoim znajomym, ponieważ nie w każdych mediach możecie usłyszeć o faktach, które będę dzisiaj Wam przytaczał. Adam Bodnar dokonuje siłowego zamachu na prokuraturę. To kolejny akt siłowego przejmowania instytucji za, przez rząd Donalda Tuska. Widzieliśmy przed świętami siłowe przejęcie mediów publicznych. Jak pierwsze orzeczenia sądów wskazują, były to działania bezprawne. Prokuratura w tej sprawie prowadzi śledztwo. Widzieliśmy niestety również w zeszłym tygodniu aresztowanie aktualnie urzędujących posłów na Sejm, którzy walczyli z korupcją przez lata, Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Do aresztowania doszło pomimo tego, że prezydent skorzystał z aktu łaski wobec nich i stwierdził prawidłowość tego aktu łaski trzykrotnie Trybunał Konstytucyjny, a również w ostatnich dniach Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych, ale to mało, ponieważ w Polsce nie uznaje się części sędziów, nie uznaje to rząd Donalda Tuska i dobierają sobie takie orzeczenia, jakie są wygodne, zazwyczaj wydawane przez sędziów z Iustitii, które są sprzeczne z prawem, które jest w Polsce uchwalane. Ale dzisiaj bardzo szczegółowo o działaniach Adama Bodnara. W piątek podjął decyzję osobistą, że uzna, iż Dariusz Barski nie jest prokuratorem krajowym i nigdy nim nie był. Oznacza to, że według niego powstał wakat na stanowisku prokuratora. Argumentacja Bodnara jest taka, że przepisy z dwa tysiące szesnastego roku, które reformowały prokuraturę, pozwalały na przywracanie do czynnej służby ze stanu spoczynku prokuratorów, a przez wiele lat Dariusz Barski był w stanie spoczynku, obowiązywały tylko przez sześćdziesiąt dni w dwa tysiące szesnastym roku, więc półtora roku temu, niemal dwa lata temu, kiedy Dariusz Barski przywrócony został do służby, a następnie został powołany na prokuratora krajowego, nigdy de facto do czynnej służby przywrócony, przywrócony nie został, a zatem nie był prokuratorem krajowym. Adam Bodnar zrobił to, bo tak chciał, bo miał opinię prawników, oczywiście zaprzyjaźnionych ze środowiskami opozycyjnymi, i krok po kroku pokażę Wam dzisiaj, dlaczego jest to kompletnie pozbawione podstaw myślenie, które służy tylko za zasłonę dymną do przejęcia kontroli nad prokuraturą i nie ma to nic wspólnego z polskim prawem. Zatem pierwsza rzecz, oczywiście, że przepisy tej ustawy mają charakter obowiązujący cały czas. Te ustawy, na mocy której Dariusz Barski został przywrócony do czynnej służby w prokuraturze, jest to akt obowiązujący. I teraz kwestia przepisów epizodycznych, bo ustawa jest obowiązująca, ale czasami w ustawach niektóre przepisy mają wskazane, jak długo obowiązują już wprost. Czyli wiemy na przykład, że jakiś przepis będzie obowiązywał na przykład przez miesiąc, przez rok, I oczywiście dopóki ten termin nie zostanie zmieniony inną ustawą, to taki przepis po prostu wygasa. I artykuł czterdziesty siódmy właśnie dotyczył w tej ustawie możliwości przywracania do czynnej służby prokuratorów w stanie spoczynku i artykuł siedemdziesiąty trzeci tej ustawy, który wskazuje w, w, w liście, które przepisy właśnie mają jakąś taką moc obowiązywania skróconą niż cała ustawa. Przepisu artykułu czterdziestego siódmego nie ma, co oznacza, że ten przepis cały czas obowiązuje, więc można nawet dzisiaj przywrócić prokuratora do służby w oparciu o ten przepis. I co ważne, na to zwrócił uwagę mecenas Bartosz Lewandowski, sprawą epizodyczności przepisów tej ustawy zajmowały się sądy. Na przykład kilkukrotnie Naczelny Sąd Administracyjny i w orzeczeniu, które jest tutaj przywołane, N S A stwierdza, że począwszy od artykułu dwudziestego piątego wyżej wymienionej ustawy przepisy dotyczą ściśle sytuacji prokuratorów i prokuratur. Przepisy te w znaczącej większości nie mają charakteru przepisów przejściowych. Tam, gdzie przepis ma pełnić taką rolę, ustawodawca wyraźnie wskazuje na to przez użycie zwrotu do dnia z dniem do czasu. E, czyli mamy do czynienia z sytuacją, w której jest ustawa, obowiązuje przepis, o którym mówi Bodnar, nie jest wskazany w przepisach epizodycznych i potwierdza to w kilku wyrokach Naczelny Sąd Administracyjny. Dla Adama Bodnara to nieważne, on ma swoją koncepcję. Jego koncepcja ma być wdrożona, bo chce zmian personalnych w Prokuraturze Krajowej. Co ważne, dlaczego on tak kombinuje? Bo z, no, czy można odwołać prokuratora krajowego? Można zadać pytanie, no, czy minister sprawiedliwości, prokurator generalny innego rządu niż poprzedni ma prawo zmienić prokuratora krajowego, bo na przykład ma inną wizję polityki karnej. E, otóż może, oczywiście, że prawo dopuszcza takie działania. Prokurator krajowy nie jest funkcją kadencyjną, ale jest jasny przepis, który mówi, w jaki sposób może prokurator generalny z premierem doprowadzić do zmiany prokuratora krajowego. Jest to przepis artykułu czternastego ustawy Prawo o prokuraturze. Jest jasno wskazane, że prokuratorów krajowego oraz pozostałych zastępców prokuratora generalnego powołuje się po uzyskaniu opinii prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, a odwołuje za jego pisemną zgodą. Czyli Bodnar po prostu jak chce zmienić Barskiego, powinien pójść do Tuska i z tym wnioskiem Tusk do prezydenta i prezydent powinien wyrazić zgodę. Oni czegoś takiego nie robią, bo nie chcą prezydenta pytać o zdanie, więc wymyślają jakieś triki, by przejąć siłowo prokuraturę. Jest to naprawdę kompletnie bezprawne. Ta, ten wymysł z tym, że Barski nie mógł być przywrócony, no nikt tego poważnie nie broni, ale e, taką sobie ścieżkę wymyślili. No i teraz przejdźmy dalej, bo przecież no, poparł się Adam Bodnar, to nie jest jego zdanie, to jest, to są, e, to jest jego konkluzja po zapoznaniu się z opiniami wybitnych ekspertów i tymi wybitnymi ekspertami są Sławomir Patyra, on był kandydatem Platformy na Rzecznika Praw Obywatelskich, Anna Rakowska, niegdyś żona posła Lewicy Tomasza Treli, e, bardzo zaangażowana, była chyba działaczką S L D, no jak widzimy, oznakowana przy każdym proteście opozycyjnym, po prostu wiadomo jakie ma poglądy, e, i Grzegorz Kuca, współpracownik KOD-u, tutaj też na evencie kodowskim.
I to są niezależni eksperci, którzy wymyślili, że wprawdzie prawo obowiązuje, ale go nie widzimy, więc możemy sobie stwierdzić, że nie obowiązuje, bo sobie zamkniemy oczy i nie ma prawa. Tak to sobie wymyślili, ale to oczywiście jest bezprawne. To jest tylko zasłona dymna, by siłowo przeprowadzić zmiany w prokuraturze, która już w piątek powiedziała, że na przykład prowadzi śledztwa bardzo intensywne w sprawie zatrzymania bezprawnego Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika. Ta prokuratura prowadzi również postępowania w sprawie działań Sienkiewicza, który bezprawnie doprowadził do rozwalenia mediów publicznych. No i oni się boją tych śledztw, dlatego też chcą przejąć prokuraturę po prostu. W sprawie wypowiedział się prezydent Andrzej Duda, który wskazał również, że to jest nieudolna próba Adama Bodnara, by usunąć ze stanowiska Dariusza Barskiego. Prezydent przypomniał, że musi w tym procesie, jeśli ma dojść do zmiany na stanowisku prokuratora krajowego, brać udział. To jest po prostu to działanie z pominięciem prezydenta, bo oni chcą zmienić prokuratora krajowego, a nie stosować prawo, jakie jest w Polsce. Więc tak to ma działać. Profesor Piotrowski wypowiedział się i wielu innych prokuratorów, którzy często krytykowali prokuraturę krajową, wypowiedzieli się, że Dariusz, Dariusz Barski cały czas jest prokuratorem krajowym. Więc z czym mamy do czynienia? Mamy do czynienia z sytuacją, w której konstytucja, ustawy nie są źródłem prawa, ale jest opinia prawników dla Bodnara. Dzisiaj nawet przeczytałem jakiś kuriozalny tekst w Tumidalskiego z, z Rzeczpospolitej. On przechodzi do Neopapu na redaktora naczelnego i w tym tekście on wskazuje, że obok kodeksu postępowania karnego w, teraz prokuratura będzie musiała stosować kodeks moralny Adama Bodnara. No szanowni państwo, no Adam Bodnar jednego dnia myśli to, to jest prawem, drugiego dnia myśli coś innego i to jest prawem, bo to jest moralność Bodnara, ona może ulec zmianie. I nawet w tej sprawie uległa zmianie, bo w szesnastym roku Bodnar twierdził, że ustrój, w którym prokuratury, w którym jest minister sprawiedliwości jednocześnie prokuratorem generalnym, jest niekonstytucyjny, a jednocześnie on teraz jako minister sprawiedliwości o wiele bardziej ochoczo korzysta z wszelkich możliwości prokuratora generalnego niż Zbigniew Ziobro i nadużywa tych kompetencji i łamie prawo, przyznając sobie uprawnienia do zmiany prokuratora krajowego wbrew, wbrew tym przepisom. Czyli on jest takim do potęgi prokuratorem generalnym, można powiedzieć. E, samo, można powiedzieć, sam się nim obwołał w ten sposób e, i już ta moralność Bodnara z szesnastego roku no, nie obowiązuje. Bo Adam Bodnar e, zmienił moralność, a skoro kodeks moralny Adama Bodnara się zmienił, no to wówczas, no wiecie, wszystko zgodne z prawem. No już taki katalog e, tego, co jest w Polsce prawem bądź nie, powstał, e, inny niż w Konstytucji. Mianowicie na pierwszym miejscu zdecydowanie jest to, jak prawo zinterpretujemy, to są to słowa Donalda Tuska. Na drugim miejscu postawiłbym uroczyste unieważnienie Donalda Tuska, bo w sumie on im wszystkim rozkazuje. No tutaj kodeks moralny Bodnara według mnie to taka silna trójka. Mamy jeszcze uchwały Sejmu, mamy jeszcze mm, e, komunikaty Bodnara, no i kilka innych by się znalazło tego typu wypowiedzi, które pokazują, że to ich wola polityczna decyduje, a nie realne prawo w Polsce. I profesor Piotrowski, który bardzo często krytykował nasze rządy, Jasno stwierdził, że prokuratorem krajowym pozostaje Dariusz Barski. Bardzo ciekawa kolejna kwestia, bo wiecie co, bo Bodnar, jak stwierdził, że Barskiego nie było, to stwierdził, dobra, to muszę mieć nowego prokuratora krajowego, ale rano tego samego dnia w piątek poprosił Barskiego, żeby Barski zawnioskował, żeby do prokuratury krajowej trafił prokurator Bilewicz. Barski, Bodnar twierdził, że po to, żeby pomagał Barskiemu w komunikacji z Bodnarem przy wstępowaniu Polski do prokuratury europejskiej, taki, żeby, żeby Bodnar miał swojego człowieka od tego w prokuraturze krajowej. Barski nie musiał tego robić, ale to zrobił, złożył wniosek, żeby Bilewicz przyszedł do tej prokuratury krajowej. Okazuje się, po co to było Bodnarowi. Ponieważ, żeby ktoś mógł być prokuratorem krajowym, musi być w prokuraturze krajowej. Nie miał tam Bodnar kogoś, komu ufał, więc chciał Bilewicza. Tylko że skoro Barski nie był nigdy prokuratorem krajowym, to jak mógł skutecznie zawnioskować o, o wydelegowanie do prokuratury, o awansowanie do prokuratury krajowej Bilewicza? Skoro Bilewicz nigdy nie został prokuratorem prokuratury krajowej, Bodnar nie mógł go wskazać na prokuratora krajowego, bo zgodnie z logiką Bodnara Barskiego nigdy nie było na stanowisku prokuratora krajowego. To jest taka wewnętrzna sprzeczność, no ale Bodnarowi to nie przeszkadza, że jednego, w jednym zdaniu mówi, że Barski nie jest prokuratorem krajowym, nigdy go nie było, ale żeby mógł być Bilewicz, to on był prokuratorem krajowym, bo przecież wnioski przyniósł do prokuratora generalnego. Na to zwrócił uwagę właśnie między innymi Patryk Słowik i to jest jego wpis na X-ie, że no to się nie klei, to się nie klei, po prostu to jest wewnętrzna sprzeczność. <clears throat> I zwrócili na, ponadto w polskim prawie nie ma czegoś takiego jak pełniący obowiązki prokuratora krajowego, bo na taką funkcję powołał Bodnar z Tuskiem, bo tutaj Tusk podpisał kwit akurat. E, nie ma. Na to zwrócili uwagę wszyscy zastępcy prokuratora generalnego, wszyscy, cała siódemka powiedziała, że bezprawnie działa Bodnar, nic, że Barski cały czas jest prokuratorem krajowym, a funkcja dla Bilewicza nie istnieje w polskim prawie. E, następnego dnia pro, wszyscy prokuratorzy regionalni e, e, zgodzili się z zastępcami prokuratora generalnego i dyrektorzy Wydziału Walki z Przestępczością Zorganizowaną. Najbardziej, można powiedzieć, doświadczeni prokuratorzy od najważniejszych śledztw w naszym kraju, no kompletnie krytykują Bodnara. No i do czego to doprowadzi, na to zwrócił uwagę poseł Andrzej Śliwka, że przecież tego rodzaju zmiany w dyskwalifikowanie prokuratorów, stwierdzenie, że ktoś jest bądź nie jest, to co zrobił Adam Bodnar, to jest prezent dla przestępców. Teraz każdy adwokat dzisiaj w Warszawie przegląda, czy prokurator, który prowadzi śledztwo przeciwko jego klientowi, został awansowany przez Barskiego. Jeśli tak, to zaraz postępowanie nieważne, areszt nieważny, akt oskarżenia nieważny.
No tak działa Bodnar. Oni naprawdę w imię jakiejś swojej zaślepionej zemsty tak kompletnie ignorują prawo, czym robią prezenty po prostu przestępcom. Na to zwrócił uwagę właśnie poseł Andrzej Śliwka. Przeczytajcie to, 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 to co napisał. Ja nie mam wątpliwości, że niestety ten, ten chaos, który wprowadza Bodnar, będzie miał gigantyczne skutki na jakość pracy prokuratury. No ale no, kto się z tego cieszy? No, cieszy się tylko świat przestępczy, bo on liczy na potknięcia prokuratury, a to niewątpliwie będzie wykorzystane. Najśmieszniejsze jest to, że wszystko to się dzieje w atmosferze tego, że miał być Urząd Ministra Sprawiedliwości od Prokuratora Generalnego rozdzielony. Oni lata trąbili, że trzeba rozdzielić, a kiedy przyszło to do czego, Bodnar tam wbija siłą, naruszając prawo. Przecież od wyborów już zaraz minie sto dni. Mamy równo trzy miesiące od wyborów, więc za kilkanaście dni będzie sto dni. I już miało być to wprowadzone w sto dni, a nie jest. Dopiero teraz zapowiadają, że to zrobią. Jak wyczyszczą prokuraturę, to wtedy może łaskawie rozdzielą urzędy, żeby tam na pewno był ich człowiek na czele. No i to jest jeden ze stu konkretów, oczywiście naruszony tak jak wszystkie pozostałe praktycznie. No ale cóż. Ale najciekawsze w tej sprawie jest to, że jeden z prokuratorów, zastępców prokuratora generalnego Robert Hernand, on się postawił Bodnarowi i właśnie e, na to zwrócili uwagę również inni prokuratorzy, że no, apelują o pamiętanie chociażby prokurator Jacek Skała, że nie można siłowo przejmować prokuratury, bo to po prostu rozwali te instytucje. I prokurator Robert Hernand określił tę sytuację w sposób następujący. Zobaczcie to nagranie, które krąży po sieci od dwóch dni.
Nagrywam, bo chcę, żeby pan o tym pamiętał. Pana działania jest bezprawne. Nowy prokurator krajowy powołany przez pana, w jaki sposób został powołany? Jaką decyzją? Proszę bardzo o informację.
Został powołany mocą decyzji pana premiera Donalda Tuska.
Rozumiem. Rozumiem. Na jakiej podstawie został odwołany pan prokurator krajowy?
Na podstawie przepisów artykułu czterdziestego siódmego przepisów wprowadzających prawo o prokuratorze.
To uprzejmie informuję pana ministra, szacunkiem dla pana ministra pełnym, ale uprzejmie informuję pana ministra, że pana decyzja jest bezprawna i nosi znamiona popełnienia przestępstwa. Ponieważ absolutnie przepis dotyczący nie ma zak- żadnego zakresu w tym momencie obowiązywania. Komentarz wskazuje, że w każdym czasie może pan prokurator mógł powrócić do stanu spoczynku, do stanu czynnego. Pana decyzja jest bezprawna, ma charakter uznaniowy i absolutnie takiej decyzja nie może być skutecznie zrobiona. Więc pan prokurator krajowy jest dla nas dalej prokuratorem krajowym. To jest punkt pierwszy. Punkt drugi, informuję panów także, że obowiązki, jeżeli pan prokurator krajowy uzna, przyjmuje stosowny zastępca prokuratora w tym momencie generalnego.
Przykro mi bardzo, takie są przepisy.
Do zobaczenia w poniedziałek tutaj w siedzibie prokuratury, dobrze, bo tutaj mój gabinet jest do mojej dyspozycji, będę z niego korzystał.
Myślę, dobrze, panie ministrze, szacunek, ale to jest budynek Prokuratury Krajowej, chciałem zaznaczyć.
Do zobaczenia. Tak, a jestem prokuratorem generalnym, chciałem podkreślić, tak?
Ja wiem, panie ministrze, z całym szacunkiem dla pana ministra, ale uważamy, że to działanie, które zostało podjęte, jest działaniem o charakterze bezprawnym i uprzejmie pana informuję, że w tym zakresie podejmowane są stosowne kroki, będą podjęte.
I
Dziękuję bardzo, kłaniam się, do widzenia. Panom także.
Prokurator Robert Hernand niewątpliwie wykazał się odwagą. Wprost powiedział Bodnarowi, że to, co robi, narusza prawo. I ten film no, bardzo szeroko się rozchodzi w internecie, ale najlepsza jest, najlepsza jest reakcja Adama Bodnara. Otóż czytamy dzisiaj w komunikacie Ministerstwa Sprawiedliwości, że Hernand obcesowo wyrażał dezaprobatę decyzji prokuratora generalnego, czym położył przełożonego w niekomfortowej sytuacji, by publicznie go zdyskredytować. Czyli Bodnar przez lata mówił, że zależy mu na niezależności prokuratorów. Hernand być może wziął sobie to do serca, uznał, że jak może być niezależny, to powie wprost, co myśli prokuratorowi generalnemu o jego bezprawnych działaniach. No i bach! Nie spodobało się to Bodnarowi, więc już prokurator nie może być niezależny, o ile nie wprowadza Adama Bodnara w dyskomfort i obcesowo go nie krytykuje. To są warunki wynikające prawdopodobnie z kodeksu moralności Adama Bodnara, ale Hernand mógł nie znać kodeksu moralności Adama Bodnara, bo nie został oktrojowany mu przedstawiony wcześniej, ale nieznajomość prawa szkodzi, a skoro prawo określa Adam Bodnar, no to Hernand ma już przechlapane. No i tyle w praktyce zna, znaczy ta ich niezależność. Oczywiście w najbliższych dniach, już mówiąc całkowicie poważnie, to, co się dzieje, jest gigantycznym zagrożeniem dla państwa prawa w Polsce. Oni lata mówili o praworządności, nigdy im nie chodziło de facto o to, żeby prawo w Polsce było szanowane, bo teraz mają okazję szanować prawo, a tego nie robią. Siłowo próbują przejmować instytucje. Niezależnie od tego, co wy myślicie, co oni myślą o ustawach, które wprowadzono w czasach rządów Zjednoczonej Prawicy, to ustawy to były. Czyli tworzono prawo i w oparciu o prawo, które się komuś może nie podobać, ale kiedy jest uchwalone, staje się prawem, były podejmowane decyzje. Teraz decyzje są podejmowane bezprawnie. Prawo jest przeszkodą, pułapką. Niektórzy eksperci opozycji twierdzą wręcz, że konstytucja jest pułapką dla rządzących. No to jeśli konstytucja im przeszkadza, to czy oni w takim razie, w takim razie są demokratami? Skoro y, konstytucja demokratycznego państwa im przeszkadza. Y, Próbują przejąć prokuraturę. Przypominam, że prokuratura prowadzi śledztwo przeciwko wielu politykom Platformy Obywatelskiej, zgromadziła dowody w bardzo wielu sprawach, gdzie przed sądami są politycy Platformy Obywatelskiej, ale przypominam też, że w wielu sprawach prowadzi prokuratura również postępowania, które się nie zakończyły. Nie znamy ich kulis, a przecież na przykład tysiąc dni Tomasz Grodzki nie ma uchylonego immunitetu w sprawie korupcyjnej, bardzo poważnej właśnie na Pomorzu i Być może chodzi o to, żeby Tomasz Grodzki mógł już w tysiąc, nie wiem, pięćdziesiątą siódmą noc w końcu spokojnie zasnąć. I może to jest cel tej operacji, ale ona jest bezprawna, ona niszczy autorytet prokuratury, ona niszczy państwo prawa w Polsce i cieszą się z tego przestępcy. Być może taki prezent chciał im Donald Tusk przynieść, ale na pewno ten prezent, który dostali w swoje ręce przestępcy od Adama Bodnara w ostatnich dniach, nie przysłuży się Polsce. Zachęcam Was jeszcze raz do subskrypcji, do wysłania tego materiału znajomym i do śledzenia moich kolejnych nagrań, w których będę Wam tłumaczył, no niestety, ale z tygodnia na tydzień kolejne akty, które są aktami zamachów na kolejne instytucje wbrew prawu w Polsce, a Polacy powinni wiedzieć, co się dzieje w takich ważnych sprawach, bo dzisiaj media, wczoraj media publiczne, następnie posłowie, prokuratura, a któregoś dnia po prostu nie będzie można swobodnie wyrażać swoich poglądów, bo jak się to zrobi, to będzie ponosiło się konsekwencje zwolnienia z pracy, blokowania awansu zawodowego, czyli takich spraw, które mogą dotknąć każdego z Was. Żegnajcie, do zobaczenia w kolejnym nagraniu.